Okiem Powiatu Polkowickiego. Informacje, reportaże, podsumowania. Audycja sponsorowana. Duże wyzwanie stoi przed firmą, która buduje kompleks sportowy przy zespole szkół w Chocianowie. Okoliczny teren jest podmokły, a wody gruntowe mają niezwykle wysoki poziom. Starostwo powiatowe w Polkowicach, które zleciło pracę, musiało jednak zdecydować się na taką lokalizację, mówi wicestarosta Kamil Ciupak.
Będzie zabawa z wodami gruntowymi. Ze względu na trudne warunki, jakie tam w tamtym terenie występują, tak naprawdę zaczniemy od odwodnienia tego terenu, od budowy, przebudowy kolektora kanalizacyjnego, od wstawienia większej pompy do studzienki wypompowującej tą wodę. Jesteśmy po uzgodnieniach z naszym sąsiadem, z firmą, która też przewiduje w przeciągu kilku lat wybudowanie następnej hali produkcyjnej, więc nim powstanie boisko z bieżnią sprinterską, z polem do pchnięcia kulą, skocznią w dal, to przede wszystkim prace ziemne. Będzie trochę błota, ale efekt końcowy na pewno będzie zadowalający nie tylko dla uczniów zespołu szkół, ale dla wszystkich mieszkańców, a przede wszystkim młodzieży z Chocianowa.
Cała inwestycja pochłonie ponad 1 000 000 złotych. W skład obiektu wejdą boisko do piłki ręcznej, kort tenisowy oraz boiska do badmintona i siatkówki. Dodatkowo będą wybudowane bieżnie sprinterskie, skocznie i rzutnia do pchnięcia kulą. Zostaną też zamontowane piłkochwyty oraz trybuny. Całość będzie oświetlona. Obiekt powinien zostać oddany do użytku za rok. Na tym nie koniec dużych inwestycji w powiecie polkowickim. W Nowej Wsi Lubińskiej remontowana jest droga powiatowa. Zostanie ona wzmocniona i poszerzona, do tego powstaną zatoki autobusowe, chodnik i odwodnienie.
Całość inwestycji szacowana jest na 2 miliony 600, w tym pieniądze są przewidziane z gminy Polkowice oraz z tak zwanych schetynówek. Oprócz tego jesteśmy w trakcie przetargów już na wykonanie chodnika z odwodnieniem w gminie Grębocice na ulicy Szkolnej. Czekamy na rozstrzygnięcie niedużego przetargu w miejscowości Żuków, a następna taka większa inwestycja, którą będziemy kontynuować, to jesteśmy na ukończeniu kosztorysu już przebudowy drogi z chodnikiem oraz odwodnieniem w miejscowości Kłobuczyn. Dodam, że tak naprawdę to już ukończyliśmy w gminie Chocianów przebudowę chodnika na ulicy Trzebnickiej oraz zakończony został inwestycja w Przemkowie. Tak zaplanowaliśmy nasze inwestycje drogowe, żeby w każdej gminie wykonać jakieś zadanie. Generalnie na wszystkie te prace inwestycyjne i remontowe w tym roku przeznaczamy 9 milionów.
Wszystkie wymienione inwestycje powinny zakończyć się jeszcze w tym roku. Okiem Powiatu Polkowickiego. Informacje, reportaże, podsumowania. Audycja sponsorowana.